Dziś wracamy do naszej serii z losowymi kluczami. Wiem, że chwilę mnie nie było, ale myślę, że ta przerwa dobrze nam zrobiła. Jeśli trafiasz tutaj po raz pierwszy, to gorąco polecam nadrobić poprzednie odcinki, w których testowałem inne pakiety od tych, które będą dzisiaj. Dla przypomnienia, na stronie G2A można kupić paczki z losowymi kluczami do gier. W zależności od ceny trafiają się tytuły różnej jakości. Można kupić najtańsze paczki za parę złotych i trafić gry, które za przeproszeniem wyglądają, jakby były robione przez średnio ogarniętego programistę, którego cała wiedza to vibe coding z czatem GPT. Choć uczciwie mówiąc, raz udało mi się trafić w takim pakiecie McPixela, który był naprawdę solidnym dropem. Z kolei płacąc trochę więcej, można już liczyć na bardziej znane tytuły, które faktycznie mogą sprawić frajdę. W dzisiejszym odcinku przetestujemy następujące paczki: 5 Vip Keys, Sigma, Goat, Capcom Bestseller, Simulator, Racing oraz Shooting Pack. Jak widać, trochę tego będzie, więc nie przedłużając, zaczynajmy. Przypominam tylko, łapeczka w górę, jeżeli film się spodoba. Digital Meow. Cyfrowe miauczenie? Ciekawy tytuł, nieprawdaż? Już w menu głównym witają nas klimaty rodem z Windowsa XP. Również grafika zdaje się przenosić nas w czasie mniej więcej o dwie dekady wstecz. Niestety na tym kończą się plusy tej oto produkcji. Rozgrywka jest, mówiąc delikatnie, mało angażująca. Naszym jedynym zadaniem jest śledzenie kursora, który co chwilę zmienia pozycję. I tak przez cały poziom. Brzmi jak tutorial, niestety to cała gra. Nie ma tu żadnych dodatkowych mechanik, fabuły, zagadek, dosłownie nic, co mogłoby utrzymać uwagę gracza na dłużej niż 5 minut. Końcowa ocena 2 na 10, jeden punkt za retro klimat, a drugi za kotka. Lecimy z kolejną grą. Era of Miracles. Przyznam, że główne logo gry prezentuje się całkiem obiecująco. Już przy pierwszym uruchomieniu gra odpaliła się w oknie, pełnego ekranu nie przewidziano, więc chyba twórcy są fanami grania w oknie. Bez żadnego fabularnego wprowadzenia zostajemy wrzuceni w środek rozgrywki, która, no cóż, bądźmy szczerzy, w ogóle nie zachwyca. Jeśli chodzi o sterowanie, to jest bardzo dziwne, ponieważ ma ogromne opóźnienie. Klikasz klawisz, a postać zastanawia się przez chwilę, co mu gracz kazał zrobić. Gdy w końcu dostałem broń, postanowiłem stoczyć pojedynek z przeciwnikami, tylko że moje ataki w ogóle nie trafiały, a po chwili zobaczyłem dobrze znany napis Game Over. Moja końcowa ocena 1 na 10. Fury Killer. W tej grze wcielamy się w lisa dzierżącego broń palną. Rozgrywka przenosi nas do lasu zawładniętego przez niebezpiecznie uzbrojone króliki, a naszym zadaniem jest ich eksterminacja poprzez wcześniej wspomnianą brońkę. Zbieramy coraz to większe hardy przeciwników, zbieramy walutę, za którą możemy odblokowywać nowe bronie. Także czy ta gra w jakiś sposób w ogóle dała się przeze mnie polubić? No nie za bardzo. Jest to kolejny tytuł, który pograłem może z 5 minut i raczej nigdy do niego nie wrócę. Ale wiecie, co mi się spodobało?
Niezły banger, co nie? To podwyższa ocenę tej gry i daje jej 3 na 10. Dark Souls. A nie, przepraszam, chodziło mi o Happy Souls. Nie kojarzycie tego tytułu? Spoko, <laughs> ja też nie. Jest to kolejna gra zrobiona w RPG Makerze i jak to na te gry z tego paku przystało, nie dostajemy żadnego wprowadzenia. Od razu jesteśmy rzuceni na mapę, na której już od samego początku atakują nas wrogowie. Takiego tempa wprowadzania do rozgrywki może nawet sam Doom pozazdrościć, który cechuje się bardzo dynamiczną rozgrywką, ale jakiś tam wstęp zawsze ma. Próbowałem sprogresować trochę ten pierwszy poziom, ale bezskutecznie, bo pokonywali mnie wrogowie. Końcowa ocena 1 na 10. Na zakończenie paczki Vip Keys dostajemy grę Gem Jump. I teraz pytanie, czy ta gra uratuje honor całego zestawu? Myślę, że każdy z was już zna na to odpowiedź. To kolejna kiepska produkcja oparta na tym samym oklepanym schemacie. Niedopracowane mechaniki, brak jakiegokolwiek wprowadzenia. Naszym jedynym zadaniem jest skakanie po unoszących się wysepkach i zbieranie diamentów. I to tyle. Końcowa ocena 1 na 10. Przechodząc do fundamentalnej konkluzji, stwierdzam, że ten pakiet absolutnie nie dowiózł. Przynajmniej w teorii, bo w praktyce, i tu się robi ciekawie, każda z tych gier na Steamie potrafi kosztować ponad 100 coś złotych. Brzmi nieźle, prawda? Ale każda osoba z odrobiną zdrowego rozsądku zauważy, że to klasyczny przykład sztucznego pompowania wartości. No dobrze, zostawmy ten cyrk z VIP-ami za sobą, czas przejść do kolejnych pakietów, które powinny coś ciekawszego nam zaserwować. Sleeping Dogs Definitive Edition. W tej grze wcielamy się w policjanta pod przykrywką działającego w jednym z najgroźniejszych gangów w Hongkongu. Już na samym początku twórcy pokazują, że priorytetem jest akcja. Ledwie zaczyna się epilog, a my od razu uciekamy przed gliniarzami, przemykając przez portowe zakamarki. W pewnym momencie wpadają na naszego kumpla, więc próbujemy ratować się w pojedynkę. Niestety kończymy również w celi. Generalnie to fabuła nie jest tutaj najważniejsza, więc nie będę się zbytnio zagłębiał, tylko przejdę do sedna, czyli rozgrywki. Największym atutem Sleeping Dogs jest walka wręcz. Ciosy i kopnięcia płynnie się ze sobą łączą, każda kombinacja daje frajdę, uniki są satysfakcjonujące, a dynamiczne nokauty naprawdę przyjemne. Jest jednak jeden pewien mankament, a mianowicie AI przeciwników. Często miałem wrażenie, że przeciwnicy pozwalali mi wygrywać. Kiedy walczyłem w pojedynkę przeciwko wielu osobom, to rywale zamiast współpracować biegają w kółko, rozdzielają się i czekają na cios. Kolejną dziwną rzeczą jest to, że możemy robić z NPC-tami żywnie to, co się nam podoba. Można bezkarnie rzucać nimi o ziemię, kopać w twarz, a gapie nawet nie kiwną brwiami. No może twórcy nie spodziewali się, że ktoś będzie chciał tak w niemoralny sposób terroryzować NPC-ty. Mimo wspomnianych wad, ogólnie wrażenie jest dobre. Jeśli ktoś lubi gry akcji i klimat filmów typu Rocky Balboa czy John Rambo, to powinien się przy tej produkcji dobrze bawić.
Moja ogólna ocena 6,5 na 10, ale dlatego, że nie jestem wielkim fanem takich gier akcji. Street Fighter 4. Klasyczna bijatyka w stylu arcade, widziana z perspektywy widza. Gra mocno stawia na stylistykę anime, animacje są naprawdę dopracowane. To właśnie ten kreskówkowy styl sprawia, że tytuł się źle nie zestarzał. Do wyboru mamy sporo postaci, każda z unikalnymi umiejętnościami. Łącząc ataki w odpowiednich sekwencjach tworzymy tak zwane kombosy. Na początku sterowanie może wydawać się chaotyczne, żeby tylko coś się działo, ale z czasem wszystko zaczyna mieć sens. Na plus wypadają również areny. Każda ma swój własny klimat i świetnie komponuje się z ogólną estetyką gry. Dźwięki ciosów i podkład muzyczny budują atmosferę i nadają walkom odpowiedniego tempa. Jest też tryb fabularny, który choć może nie powala, daje tło dla każdej postaci. No i oczywiście tryb online, który pozwala sprawdzić swoje umiejętności z graczami z całego świata. Osobiście jestem większym fanem Mortal Kombat, tamten styl i brutalniejsza dynamika bardziej trafiają w mój gust. Ale muszę przyznać, że Street Fighter 4 potrafi wciągnąć na dłużej. Ocena końcowa solidne 7 na 10. Fallout New Vegas przenosi nas w realia postapokaliptycznej Ameryki. Gracz wciela się w kuriera, który cudem przeżywa postrzał w głowę i budzi się w niewielkim miasteczku Goodsprings. Choć cenię gry fabularne, muszę przyznać, że początek mocno mnie przytłoczył. Długie wprowadzenie, masa dialogów. To może zniechęcić, szczególnie jeśli ktoś liczy na bardziej dynamiczne otwarcie. Jeśli jednak przebrniemy przez początek, gra odpłaca się dużą swobodą. Otwarty świat, mnóstwo frakcji, decyzji i sposobów na rozwój postaci. System walki z mechaniką VATS pozwalający spowolnić czas i celować w konkretne części ciała, ale dla fana dynamicznych strzelanek pokroju amerykańskiego shootera Call of Duty, jak ja, potrafi być nieco ograniczający. Refleks schodzi tu na dalszy plan, ustępując miejsca statystykom i kalkulacji. Z technicznych minusów dialogi potrafią być sztywne, a mimika bohaterów, no cóż, sami ocencie. Ale klimat pustkowi nadrabia wszystko. Lokacje mają swój charakter, grafika mimo wieku ma specyficzny urok, a soundtrack świetnie podkreśla atmosferę upadającego świata. Ocena końcowa 6,5 na 10. Doceniam światotwórstwo, pomysł i skalę gry, ale to nie do końca mój klimat rozgrywki. Pegasus Expedition. Kupiłem pack, który teoretycznie powinien dać mi grę pokroju symulator, a w praktyce dostałem coś, co w ogóle nawet nie próbuje udawać symulatora. Zamiast jakiejkolwiek symulacji dostałem fabularną strategię z dużą ilością dialogów. Rozgrywka skupia się głównie na przeklikiwaniu tekstu i podejmowaniu fabularnych decyzji, a nie na symulowaniu czegokolwiek. Nie będę się tą grą jakoś więcej rozwodził, bo nie tego się spodziewałem. Ocena 2 na 10. Assetto Corsa. Jest to zdecydowanie jedna z najlepszych gier, w której kieruje się samochodami. Już sama fizyka jazdy robi świetne wrażenie, samochody prowadzą się realistycznie, a każda maszyna ma swoje unikalne zachowanie. Możecie tutaj zapomnieć o arcade'owym modelu jazdy, takim jaki posiadają przykładowo Need for Speed czy GTA. Ba, nawet jest wiele takich osób, które uczą się jeździć na kierownicy w tej grze, a później te umiejętności przekładają się na driftowanie w realnym świecie.
Sęk w tym, że domyślna wersja gry jest dość uboga, to znaczy, że kontentu nie ma zbyt wiele, co może na początku lekko zniechęcać. Jednak prawdziwa siła Assetto tkwi w tym, że gra jest niesamowicie podatna na modyfikacje i to właśnie czyni ją wyjątkową. W sieci dostępne są tysiące darmowych modów, nowe samochody, tory, zmienne warunki pogodowe, a nawet całe przekształcenie gry na inne style rozgrywki. Ja akurat nie modowałem tej gry, ale przyznam, że tyle dobrych słów o niej słyszałem, że jestem gotowy wystawić ocenę 8 na 10. Hitman Absolution. Seria Hitman to absolutny król skradanek. Trudno znaleźć inne gry, które tak dobrze oddają klimat planowania, przebierania się i eliminowania celów po cichu. Problem w tym, że no cóż, skradanie to nie moja bajka, nie mam najlepszego timingu, więc zazwyczaj kończy się wszystko na hałasie. Gra oczywiście dobrze wprowadza nas w mechaniki, uczy, jak odciągać uwagę przeciwników, korzystać z otoczenia, ale ja i tak postanowiłem zagrać po swojemu, czyli na głośno. Ku mojemu zdziwieniu działało, ale pewnie tylko dlatego, że grałem na normalnym poziomie trudności. Imersja trochę na tym cierpiała, bo zamiast cichego zabójcy byłem raczej jednoosobową armią, mimo że nie grałem zgodnie z założeniami twórców i tak bawiłem się dobrze. Może następnym razem spróbuję rozegrać to bardziej po hitmanowemu, planem, dyskrecją i przemyślanym działaniem. Na ten moment solidne 7 na 10. I to by było na tyle z mojej strony. Przypominam tylko o łapkowaniu, subskrybowaniu, jeżeli film się spodobał. Do następnego, na razie.